Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z bycia policjantem. Dzisiaj, słuchajcie, a, pff, już ktoś jest podejrzany, zawrócił się, jak mnie zobaczył. Halo, nie, ja pana kojarzę z poprzedniego odcinka, czy pan nic nie okradał przypadkiem? Dobra, on jest czysty. Dzisiaj, słuchajcie, zatrudnimy sto policjantów, będziemy napadać na domy, zna- <laughs> znaczy nie napadać na domy, tylko rajdować jakichś ludzi, jakieś gangi, które posiadają bronię, także trzymajcie kciuki. A teraz by się przydało zatrudnić kogoś, także zaczynamy. Zatrudnimy Mirków, troszkę Mirków, zacznijmy od siedmiu, dobrze liczę siedmiu i wsiadamy do naszego tajnego samochodu, który powinien ich wszystkich... <laughs> Jak się łapią! Który powinien ich wszystkich... Stary, na tyły wsiadaj! Na tyły wsiadaj! Czy on będzie za nami biegł? Po... <laughs> Biegnie po prostu. Dobra, mamy pierwszą misję, akceptujemy ją, jest blisko nas, jest mega blisko nas. Także ten jeden Mirek powinien dobiec. Włączamy sygnały i podjeżdżamy na miejsce. To powinno być gdzieś tutaj, albo chyba jest z drugiej strony. O, zobaczcie, jest ktoś tam, wyłączmy sygnały. Chłopaki, wysiadamy. <laughs> Co wy robicie temu samochodowi? Wysiadamy, podchodzimy do podejrza... Broń mają! Broń mają! Strzelają, uwaga! Uwaga, strzela! Nie strzelajcie w nich! <laughs> Nie no, to Ameryka dosłownie. <laughs> Misja wykonana, jeszcze go kopnęli. No, no przestańcie ją kopać! Przeszukajmy ciała oczywiście, żeby zebrać z nich bronię, żeby żaden cywil nie miał żadnej broni. Ten dobiega dopiero. Świetna robota, chłopaki, wsiadajcie! O, zobaczcie, do, śro- do środka można wsiąść, a czemu ten nie wsiadł? I mamy kolejną misję, chyba jakaś kradzież. Nieco dalej. Baza, Skrimi Gonzales przyjmuje to wezwanie, jadę do celu. To są skróty jakieś. O, o, trzymajcie się! <laughs> Jak oni się utrzymali tutaj? Niektórzy nawet nie trzymają się barierki, oni stoją. <laughs> Niczego się nie trzymają, po prostu stoją na tym. Jedziemy na skróty, musimy oczywiście uważać na naszych pracowników, żeby nie zahaczyć o żadne drzewo. O. Chłopaki, spokojnie, znam skrót, nie? <laughs> Ostro! Co? O, trzymajcie się! <laughs> Przepraszam. Wróćmy jakoś na drogę. <laughs> Oni się tym nie wzruszyli. O! <laughs> Co tu się stało, stary? Centrala, Skrimi Gonzales zbliża się do celu. Bez odbioru. Jesteśmy na miejscu. Czy oni celują? <laughs> Oni celują do nas. Halo? O! Nie! O! Strzelają! Trzymajcie się! Trzy... <laughs> Jesteśmy nieśmiertelni z nimi! Co się pani stało? Dzień dobry! Wiem, że pani była zakładnikiem, ale musimy panią przeszukać. Weźmy dla niej transport. A, ja wziąłem transport do... Przepraszam, do, do więzienia wziąłem transport. Dobra, trudno. Jeszcze telefon był ukradziony. Halo! Telefon muszę jej oddać, poczekaj. <laughs> Zniknęła. No, jedziemy dalej. Gdzie ja wsiadłem? Halo. A ty co, nie umiesz się nagle złapać? Bierz przykład z kolegów, zobacz, oni się nawet barierek przestali trzymać. Jedziemy. Spokojnie, chłopaki, znam skrót. Ze mną jesteście... Co? Czemu samochód zgasł? Pa- paliwa nie mamy! Ze mną jesteście bezpieczni. Do miasta mamy tylko dziesięć kilometrów, panowie. Ale tu jest stacja benzynowa, nie dojechaliśmy. Ta, ta który biegnie? Wszystko muszę robić sam. No, no, to chyba nie dosięgnie niestety. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Prze- przepraszam za moich, za moich kolegów. Czy, czy mogę kupić jakąś, jakiś kanister chociaż? Przy, przysuńcie się. I czemu tu nikogo nie... No nie mogę wejść. We, widzowie, nie, nie da się tutaj kanistra kupić. Zostawiamy samochód, chłopaki. My jesteśmy tutaj. Jak ja mam dojść do miasta? Ech, nie no, już nie mogę, jesteśmy prawie. <clears throat> Dobra, teraz poważna mina. <clears throat> Dzień, dzień dobry bardzo. Wiem, że miałem bardzo poważną misję i ktoś tam, nie wiem, zastrzelił kogoś i tak dalej. Ale skończyło nam się paliwo niestety, więc po, pot, potrzebuję nowego pojazdu. Dziękuję, do widzenia. Okej, mamy to. Jedziemy po naszych ludzi teraz. Przepraszam, o, przepraszam. Centrala, mieliśmy lekką przerwę na papier... Znaczy, nie mieliśmy paliwa przez chwilę. Wsiadajcie, panowie, jedź... No znowu jedna osoba zostaje? Czemu nie potrafisz wsiąść? Masz miejsce obok mnie. Czemu nie chcesz usiąść obok mnie? Halo, miejsce obok mnie. To, to biegnij w takim razie. O, przepraszam. To biegnij w takim razie. Praktycznie już <laughs> jesteśmy. O, pff, przepraszam, znam skrót, chłopaki, nie, nie stresujcie się. Okej. Już jesteśmy w mieście. I uwaga, pod bokiem, bokiem podjeżdżamy. Z drogi! Z dro- o, z drogi! Wezwanie mamy! O! Wezwanie mamy! Dobra, to jest gdzieś tutaj. Wysiadamy, chłopaki, wysiadamy. O! O! Strzelają! Strzelają! Kto to strzelił? O, tu strzelają! A... Koń... Koniec! Tam ktoś ucieka! Ktoś tam ucieka! Chodźcie! Chodźcie, chłopaki! Gonimy go, gonimy go! Zobaczcie, uciekł tutaj! Stój! Nie, nie mam broni chyba! Halo! Mirek! Aresztujcie go! <laughs> Biegnij za nim! Aresztuj go! Stary, tego nie doganiasz, jestem szybszy od ciebie! Oszukiwałeś na testach sprawnościowych? Halo! Stój! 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 O! Po...
Rzuciłem się na niego, tylko nie trafiłem trochę. Aresztuj go! Dobrze, dobrze, aresztuj go, Mirek. Super, super, Mirek. Zobaczcie, poddał się. Kajdanki mu założy. Kajdanki mu nawet założył. Dobra, zapytajmy o I D. Dobra, Joseph Chwoda. Panie Joseph Chwoda, musimy pana sprawdzić, czy nie ma pan podejrzanych itemów. Czy to nie jest ten sam gość z początku? Sprawdźmy dosłownie wszystko. Okej, nie ma dosłownie nic. Ma pan szczęście, jest pan wolny, ale czemu uciekasz cały czas? Ucieka. Dobra, idziemy sprawdzić teraz tamtego gościa. Jaki korek się tu zrobił. Ile tu jest pojazdów? Halo, wy nie umiecie jeździć, czy co? <laughs> Co tu się stało? I to ja tego ruchu nie blokuję, bo jestem tutaj. A ktoś go zabrał! Ktoś go zabrał! Jedziemy dalej, panowie. Nie no, kolejna osoba nie potrafi wsiąść, naprawdę. No nie potrafi wsiąść, mamy coraz mniej ludzi. Jesteśmy blisko, więc możemy wziąć kolejne wezwanie. Podjeżdżamy na scenę, oni już biegną. Dobrze, właśnie. No nie, no znowu. <laughs> A czemu we mnie? Halo! <laughs> Czy nic się panu nie stało? Stary brat bliźniak na ciebie napadł. <laughs> Dosłownie ten sam gość. Oddaję panu ukradziony telefon, proszę bardzo. O, czy, czy on jest pijany? Halo! Czy ty jesteś pijany? Wiem, że można być pijany. <laughs> A nie zero przecinek jeden promila. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, stary. Dopiero zaczynasz imprezę, niech będzie. No znowu jest wielki ruch nagle. Karetka nawet nie może przejechać. Kolejną osobę tracimy, kolejna osoba nie wsiada. Wow. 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 Nie! Jeszcze paliwo nam się skończyło. No tu jest stacja! To jest stacja! Stary, stary, <laughs> co wy robicie? Podwiezie nas pan, proszę. Podwieź nas! Podwieź nas! Czy mogę mu strzelić? Aha! Kuloodporne szyby i nic sobie z tego nie robi. Chłopaki, biegniemy na akcję. <laughs> Czemu, czemu jakaś pani idzie sobie po autostradzie? Jesteśmy przy sklepie, ktoś chyba okrada sklep. Zobaczmy. Dzień dobry, halo? Czy pan okrada sklep? Okej, czy to jest ten gość, którego uratowaliśmy wcześniej? <laughs> Ten pijany. Dobra, musimy go znaleźć, musimy go znaleźć gdzieś. Tylko gdzie go znaleźć? O, biegnie, biegnie! Stój, stój, policja! Skrimi Gonzales, zatrzymaj się! Oddam strzał. Ręce do góry, właśnie o to chodzi. Na kolana, proszę się kłaść, na kolana. Na kolana powiedziałem, na kolano. Gdzie jest moje wsparcie? Oni nadal nie dobiegli. Chodź tu, chodź. <laughs> Za rączkę, proszę pana, przeskoczy pan przez to. Chodź ze mną, chodź ze mną. Dzień dobry, czy to jest ten człowiek, który okradł sklep? Co? Wiedziałem, że to ty, wiedziałem. Dobra, puść. <laughs> Nie mogę go pu- O, dobra, puściłem, puściłem. Kajdaneczki, proszę pana, zakładamy. Przeszukam lewą i prawą kieszeń oczywiście. Oho! Broń! To pogarsza pana sprawę, jeszcze ukradzione rzeczy. Czemu pan ukradł masło i chleb?
Znalazłem to, proszę pana. Gdzie, gdzie on idzie? Oddałem mu rzeczy i wychodzi ze sklepu. <laughs> Nie! Żaden transport! Nie, nie chodziło mi o transport! Chciałem go zabrać ze sobą! Stój! St- nie zabieraj! Nie zabieraj mi go! <laughs> No nie zabieraj mi go! Paralizator na nią nie robi wrażenia, widzowie! Mogę jej ukraść pojazd? <laughs> Nie mogę. Dzień dobry, pani! Czy, czemu ja ją przeszukuję? Nie o to mi chodziło. Ja chcę panią zabrać po prostu. A chcę panią zabrać, ponieważ postanowiłem, że zostaniemy strażakiem razem z panią oczywiście. Mariusz, ona chce zostać strażakiem. Widzisz, widzisz, załatwiłem ci pracę nawet. Po, poszła sobie. A więc uwaga, zaczynamy pracę strażaka. Mamy nasz pojazd, możemy wziąć większy nawet. Dobra, bie bierzemy ten największy. Ale super ciężarówka. Przecież teraz każdego mogę rozjechać. I się nawet nie zatrzymam. A kot utknął na drzewie. <laughs> To jest chyba zadanie idealnie dla mnie. Tylko chyba musimy się pośpieszyć. On jest na tym półwyspie. Dobra, jedziemy. Jedziemy, włączamy sygnały. Kot utknął na drzewie. Zjeżdżaj, kot utknął na drzewie. Jednak nie w tą stronę. No gdzie ty mi wyjeżdżasz? Wszyscy mi wyjeżdżają zamiast zjechać. Jesteśmy na miejscu! Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś te drzewo chyba. Dobra, wyłączmy sygnały, żeby się nie przestraszył. Wyłączmy też światła. Gdzie, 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 gdzie? Kocie! Gdzie jesteś, kocie? W sumie kot mi nie odpowie. Powinniśmy tutaj wsiąść. Czy ja mogę z tego skorzystać? A! Źle! <laughs> Co on robi? Wow! Ale super! Mam nadzieję, że nie jest na samej górze. Ale dobra, kot jak jest, to raczej na samej górze. Po, pojedźmy tam drabiną. Zobaczmy, czy rzeczywiście tam jest. Oprzyjmy drabinę. <laughs> Oprzyjmy drabinę delikatnie i wspinamy się. W sumie potem to ja mógłbym chodzić. Halo! Halo, kocie, jesteś tutaj w ogóle? Gdzie jest ten kot? O! O! Po, o, ała! <laughs> A on tutaj jest! <laughs> A ja na samą górę się wspiąłem. Dobra, w ten sposób mniej więcej. Idę po ciebie! Idziemy po kotka. Proszę bardzo, mamy kota. Nie, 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 nie mogę wejść. O, zobaczcie, mamy kotka. Kotek się cieszy. Kotek jest cały i zdrowy. Co ja mam z nim zrobić teraz? Nie mogę go puścić nawet. A, co ty robisz z tym kotem? Nie kładź się na niego. Dobrze, bierzemy kota ze sobą. O, dobra, puściłem go. Zobaczcie, pobiegł. Teraz go trzeba rozjechać. Żartowałem, żartowałem oczywiście. Wow, coś się pali! Coś się pali! Jeszcze potrzebujemy do tego naszej ciężarówki, więc mamy idealny pojazd. I jedziemy, tam jeszcze w centrum się pali. Z drogi! No, Bokiem! Zmieszczę się? O, ledwo się zmieściłem. O! Nie! W słup zahaczyliśmy! Było złożyć tą drabinę, Skrimi, ale spokojnie, ona jest rozłożona jakby co, widzowie. Czyli na przykład dostaniemy wezwanie na taki ogień. Mamy już rozłożoną drabinę. Możemy się praktycznie od razu wspinać. Trudno, że przez to dojadę pół godziny później. Je, a, chciałem powiedzieć, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu, jak tu się pali mocno! Nie, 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 dobra, dobra, szybko, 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 wysiadaj z pojazdu. Czekajcie, wyłączę tylko sygnały, bo będą mnie wkurzać. Ogień poczeka, tak? Wchodzimy na górę, sterujemy naszą drabiną. Okej. No, to coraz bardziej się pali! Jak ja, gdzie tu są narzędzia jakieś? O, tutaj coś jest. Szybko, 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 szybko. Woda, woda, woda. Bierz, podłącz to, podłącz to. Wespnij się na górę. Nie, nie mogę się wspiąć. Dobra, lejemy wodę. Lejemy wodę. Ugaś się ogniu. Ale fajnie to działa wszystko. Dobra, pozbywamy się powoli ognia. Na dole się zaczęło palić. No przepraszam bardzo, gaśnicą tego nie ugaszę. Dobra, odejdźmy do tyłu, zobaczmy, czy da się w ten sposób gasić. A da się. Te na samej górze mogą sprawić problem. Dobra, puszczamy to. <laughs> Jakie to jest długie w ogóle. Gaśnica, teraz gaśnica. Szybko, szybko, szybko. Gaśnica! Wchodzimy na drabinę! Szybko, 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 wyżej, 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 wyżej to, wyżej to. Troszkę też bliżej. Wchodzimy na górę! Gdzie jest moja gaśnica w ogóle? Mam ją w kieszeni gdzieś, czy co? Nie mam gaśnicy! Halo! Czy jest tam ktoś? Czy, czy ktoś żyje w ogóle? A! Palę się, palę się! Gdzie jest gaśnica? Nie ma gaśnicy. Okej, dobra, mam gaśnicę, mam gaśnicę. Wchodzimy na górę i gasimy, widzowie! Wielki ogień! Mam, mam nadzieję, że styknie tej gaśnicy, ale z tego co widzę może być ciężko, bo ten ogień się zrobił naprawdę mocny. I chyba jest coraz mocniejszy nawet. O, jest drugi, drugi. Ten jeszcze spróbujmy ugasić. A, skończyło się. A czy ja tutaj mogę podpiąć wąż? Chyba... O! <laughs> Chyba mogę podpiąć tam wąż nawet. Zobaczmy, czy się da i chyba się nie da. O! Mo- mogę tym sterować. <laughs> Wow! W ten sposób się da nawet? Zobaczcie! Drabiną mogę ziać ogniem. Znaczy, ziać wodą. Proszę bardzo! Ogień zgaszony! Skrimi cudowny strażak. Czemu... Czemu... Co, co się dzieje? Co się dzieje? <laughs> Nie, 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 szybko, szybko, szybko. To też się pali! Naprawdę! Dobra, to podłączmy tutaj. <laughs> Woda się zaraz cała wykorzysta. I zobaczcie, pożar ugaszony. Tak mi się wydaje. Powinien być ugaszony. Jest już bezpiecznie, całkowicie bezpiecznie. Nie chce mi się tej wody wyłączać nawet. Z tym wężem będę jeździł cały... <laughs> Teraz nigdzie nie przejadę praktycznie. Po podoba się pani? <laughs> Ona stała jak ten gość z tą tarczą.
Ale widzowie, to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Piszcie, czy chcecie więcej tej gry. I pa, pa, pa.